Dzień dobry, dzień dobry. Teraz jak oglądacie ten film, to jesteśmy z Rafałem w Tajlandii. Ale stwierdziłam, że nie chcę zostawić was, was bez filmu, a jeszcze nie zaplanowałam, czy będę kręciła coś w Tajlandii, czy nie. Na pewno jakieś TikToki i Reelsy. Więc y, postanowiłam, że wybiorę się do Primarka, ponieważ ostatnio byliśmy w Primarku i nagrywałam wtedy dla was przypadkowo, totalnie spontanicznie mm, TikToki i byłam naprawdę pozytywnie zdziwiona, bo albo to sieciówki obniżyły poziom jakości i nagle ten Primark wydaje się atrakcyjny, albo e, po prostu, e, no jakoś nie wiem, może te ceny mnie przekonały. Powiem wam, że naprawdę sporo rzeczy było naprawdę spoko jakości. Wiadomo, że trzeba mieć umiar. Ja nie jestem za tym, żeby wybierać się do Primarka i jest tanio, więc kupować mnóstwo różnych rzeczy. No i zobaczymy, zrobimy taki przegląd, co słychać w warszawskim e, Primarku na Młocinach. Także co, zabieram was ze sobą, dajcie mi znać, czy byliście w Primarku kiedykolwiek, czy byliście właśnie w polskim Primarku, bo słyszałam, że jednak te ceny tutaj różnią się od tych nadal, co są w Anglii, a moim zdaniem jest naprawdę w porównaniu do innych sieciówek bardzo nisko, ale to wy ocenicie, także jedziemy. Wychodzimy z parkingu i od razu widzimy wielki napis Primark. Ogólnie patrząc na manekiny, to jeszcze królują jesienne rzeczy albo wyprzedaże. Na przykład tutaj macie obniżki cen. Akurat to nie jest obniżone. A na przykład tutaj macie z czterdziestu trzech na dwadzieścia dwa. Fajny ma skład? Nie, nie, nie.
sześćdziesiąt procent wiskoza, czterdzieści len. trzydzieści osiem złotych.
Uuu. No to to jest super. Co prawda czuć, że to jest nie najlepszej jako- jakości wiskoza.
Ale nie, bo to jest chyba nie ta koszula, szczerze.
No właśnie się zdziwiłam, że tu len.
No nie, faktycznie to nie ta, to była ta.
To ta.
Ale nie wiem tak to gdzie ona wisi.
O, ta super.
Super, nie?
Ale to już kosztuje osiemdziesiąt złotych.
No i co, ale to i tak.
Ale nie, skład super, wiskoza i len. A jeszcze wracam na dział yy, z rzeczami letnimi, bo lecimy, więc na przykład takie klapeczki kosztują sześć złotych. Ja je kiedyś używałam, starczały mi na rok takie klapki, ale teraz kupiłam Havaianasy. No ale polecam, jak potrzebujecie na szybko takie klapki, to one są naprawdę super. Zobaczymy, co tutaj można znaleźć. Są różne stroje, tylko że no z moim biustem to chyba średnio się uda. Rafał dzisiaj jest moim stylistą, ale to mi się podoba też.
Bo ja się znam.
A cenę wam powiem.
Bawełna.
Bawełna, a cena pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych.
Tylko one będą już takie mega prześwitujące, to są takie na strój, spodnie, żeby założyć.
Ale są super do Tajlandii, jak tam jest gorąco, one takie cieniutkie są, no bo pamiętajcie, że nawet jak to jest dobry skład, to po prostu często gramatura jest bardzo słaba.
No.
Te rzeczy są bardzo cienkie, no ale jak lubicie.
Primark zdecydowanie postawił na kolory, bo zobaczcie, co się odwracam. To są kolorowe rzeczy, ale ten topik mi się bardzo podoba. Nawet mógłby być w sumie taki sportowy. Ojejku, jakie przybliżenie zrobiłam. dwa iks es nawet też jest rozmiar. Tutaj mamy te lniane koszule, ona jest beżowa i biała. Fajny naprawdę skład, także te polecamy. Kupiłabym ją, ale mam akurat lnianą białą koszulę, także bez sensu mi druga. Zastanawiam się nad tymi klamerkami, bo mam jedną z H M u i w sumie ciągle ją używam, ale już trochę mi się znudziła, jakby wiesz. To są fajne i dziewiętnaście złotych za trzy sztuki, to ja chyba za jedną tyle płaciłam. Klamerek macie tutaj duży wybór. Ja byłam niedawno, więc nie będę jakoś szaleć z zakupami, ale zobaczymy. Skarpetek jest dużo kolorowych, ale wam pokażę taki set dziewiętnaście, a taki Taki też dziewiętnaście, także trzy pary z Alicji albo ze Smurfów.
Trzy są fajniejsze.
Pokaż. Ja wolę minimalistyczne.
Takie w twoim stylu, o.
No fajne te są, beżowe.
Takie, znaczy tylko długość taka średnia, ale kolor ładny. Tu macie jeszcze też, jeszcze też kaki. I jakieś cena dwadzieścia, no to nie taka super jednak.
A cena? dziewiętnaście. Idziemy dalej szukać. Dział butów moim zdaniem jest identyczny jak w jakimś H M ie, Stradivariusie, niczym się nie różnią. Tu są teraz przeceny chyba. Akurat te nie, pięćdziesiąt pięć złotych, ale tutaj, o, tutaj są obniżki cen. Na przykład macie takie, widziałam identyczne w Zarze za dwie stówki, a tu są za dziewiętnaście euro, czyli będą pewnie około stówy, także połowę mniej. Bardzo fajne są te modele, o, na przykład takie. Złapiecie teraz na wyprzedaży za czterdzieści siedem. No i macie też dużo kolorów, fiolety, zielenie. Naprawdę ogromny wybór i około czterech dyszek kosztują przecenione z osiemdziesięciu, czyli połowę taniej w sumie. Takie a la Birkenstocki, Birkenstocki, nie wiem jak się nazywają dokładnie, trzydzieści cztery złote i macie w różnych kolorach i w różnych wydaniach, a te są inspirowane Chanel i te już kosztują sześćdziesiąt pięć. No mi się osobiście nie podobają, ale wiem, że były modne w tamtym sezonie. Te kozaki są mega ładne i są na przecenie ze sto dziesięć na sześćdziesiąt pięć. Ostatnio nam się tutaj mega spodobały świece. One są z parafiny, więc moim zdaniem to najlepsza opcja, żeby...
Właśnie mnie zastanawia, bo te są na pewno z parafiny, ale czy te, które są faktycznie stricte przeznaczone do palenia, one też są z parafiny?
Nie wiem, a nie ma tutaj yy, napisane?
No właśnie, właśnie nie, no musiałbym chyba to odkleić.
Więc ja bym je polecała do wyglądu niż do palenia raczej, ale na przykład macie teraz nowe perły, księżyce i widzę, że są walentynkowe serduszka, ale ten dział home jest naprawdę świetny. Mi się tutaj tyle rzeczy podoba, nic nie potrzebuję takiego teraz. Ale ostatnio wam pokazywałam na przykład te świeczki mega modne są. Albo taki wazonik identyczny jak z H M Home i kosztuje piętnaście złotych. Ja już mam ochotę go kupić, ale w ogóle go nie potrzebuję, więc nie. Biorę, <laughs> widziałam to. Śmieszne max.
dziesięć złotych.
dziewięć złotych.
dziewięć za taką papugę.
No. A tu są na przecenie, widzę jakieś.
Przecena.
A nie było ostatnio ich, a już są na przecenie. Takie są za cztery pięćdziesiąt. Świeczuszki, kwiatki. Bardzo ładna jest ta ozdoba, ta. Ta, a ile taka ozdoba kosztuje, Rafale? Sprawdzamy. trzydzieści dziewięć złotych. A jest naprawdę spora.
Ale te świeczki naprawdę ładnie pachną, bo ja lubię wąchać świeczki. Kurde, jestem naprawdę ciekawy.
No, ale mi się wydaje, że to nie będzie sojowa.
No ale to już kosztuje dwadzieścia dwa złote. Więc może?
Dajcie znać, ale wydaje mi się, że nie.
Jeżeli wiecie, tak. Bo zapachy mega.
Mi się bardzo podobają te y, opakowania i zastanawiam się, czy nie potrzebujemy takich na targi do bazy, ale właśnie mm, za małe są.
Jeszcze takie żółte?
siedemnaście złotych kosztują, ale nie, malutkie. Musiałyby być inne kolory i większe. Trochę to byśmy mogli na targach ładnie poukładać rzeczy, ale no nie ma niestety. Ogólnie bardzo Wam polecam te wieszaczki. Mi się kiedyś one e, naprawdę mega sprawdzały. Stąd i one kosztują dwanaście złotych za dziesięć sztuk. To jest super cena, te welurowe.
Ale te też są mega ładne.
Ale to nie są w ogóle akurat welurowe, ale są tu welurowe na pewno w Primarku. To są akurat plastikowe.
Tak, tak.
No te są bardzo ładne. One kosztują piętnaście złotych za pięć sztuk. To już są premium wieszaki, ale no, na tym dziale home możecie naprawdę kupić mnóstwo rzeczy. Poduszki są przepiękne. Od lat niezmiennie polecam te maty. Ja teraz kupiłam czarną, miałam przez ostatnie kilka lat szarą, ale teraz nie widzę szarej i one kosztują trzydzieści złotych, a są naprawdę zarąbiste, można je w pralce prać i wytrzymują kilka lat. Potwierdzamy. Biała to u nas by nie wytrzymała akurat kilka lat. <laughs> Z psem nie ma opcji, bo Jusik lubi sobie tutaj siedzieć, ale yy, polecam. Idziemy dalej, bo tutaj też są fajne pościele i ja ostatnio wam pokazywałam na TikToku, że
U, a to jest z szerpą. Taki typowo dla Asi i innych zmarzluchów.
o tak, fajne. Nie, a, chyba to pokazywałam. I jest napisane tutaj sto procent bawełna, ale pisaliście mi, że to nie jest sto procent bawełna. Ale ta pościel już kosztuje tutaj sto trzydzieści złotych, ale wydaje mi się, że jak piszą sto procent, to powinno tak.
Zaraz zobaczymy.
Tak, bo na TikToku mi ktoś napisał.
Nie, no jest tu napisane sto, y, jest napisane, że sto procent bawełna, no.
Nie jest napisane, że sto procent bawełna. Czyli dobrze mówiłam.
Nie mogą kłamać, jeżeli piszą, że jest sto procent, ale tu jest napisane tak, że product made using a minimum of fifty percent cotton from the Primark Sustainable Cotton Program.
Mhm.
Czyli pięćdziesiąt jest sustainable, pięćdziesiąt nie.
Ja w ogóle lubię ten dział dziecięcy tutaj. Rafał już się zatrzymał na łamigłówkach. A zobaczcie, jakie są piękne rzeczy. Śliczne rzeczy, te zabawki w ogóle tutaj przepiękne. Mi się tak one podobają i one na przykład taka zabawka kosztuje piętnaście złotych. Ale co wam chciałam jeszcze pokazać, to ten y, koc z y, taki z tutaj myszką na głowę, jak, jejku, jak to powiedzieć, z kapturem. O, osiemdziesiąt pięć złotych kosztuje. W ogóle z daleka myślałam, że to jest na nogi, ale nie, już takie mam od lat właśnie chyba z Oysho i było jeszcze droższe niż tutaj. Macie ogromny wybór szalików kolorowych, one kosztują przykładowo trzydzieści dziewięć złotych, ale tutaj skład już jest zdecydowanie gorszy. Ale to też mi się spodobało, ta ekotorba bardzo fajna jest i kosztuje siedemnaście. No ja lubię ekotorby, cały czas chodzę, tylko dla mnie jest chyba za mała jednak, ja muszę mieć taki rozmiar. Rafał tutaj wyszukał kardigan klasyczny za trzydzieści cztery złote, siedemdziesiąt procent wiskoza, trzydzieści procent nylon. No akurat nie mój gust, ale pokazuję. <laughs> Idziemy dalej. Rafał chodzi i sprawdza składy wszystkich produktów.
Możliwe, że tak robię.
<laughs>
Ale może tak nie robię, a się was też siedemdziesiąt procent wiskozy, trzydzieści procent nylonu, czyli a jaka jest cena?
To jest ten klient. To i to fajne jest akurat.
Cztery dyszki.
Modne.
Myślę, że warto, warto.
I widziałam, że jest też w różowym kolorze i niebieskim chyba. W różowym na pewno.
Tak. Znaczy warto się zastanowić, o tak.
Ten sweterek nam się bardzo podoba, taki króciutki, a w sumie taka bluzeczka i to też jest ten skład wiskoza, nylon, czterdzieści trzy złote. Dużo rzeczy jest wiskozy, to widać, że nie, to jest w ogóle całe już zmachacone, to wygląda, jakby to było śmigane w ogóle.
To nie, nie, nie.
Musiałam zajść na kosmetyki, jest mnóstwo rzeczy z Barbie, na przykład taki masażer do głowy i chyba jakiś tutaj do kąpieli, gąbeczka trzydzieści dziewięć złotych, więc te rzeczy są droższe. Maseczka jedenaście, paznokcie piętnaście, ale to słodkie do spania za piętnaście. Dużo jest z Lilo i Stitch. Nie, ktoś mnie poprawił, źle powiedziałam.
To też możecie mnie poprawić. Nie wiem do końca, jak ta bajka się nazywa. Nie oglądałam nigdy, to wybaczcie. Pilniczki na przykład takie jedenaście złotych. Uuu, Bratz jest tutaj, Rafał, ale fajnie, gąbeczki, tylko nie wiem, czy one będą dobre. Rafał już jest wystrojony w okularki. Yy, macie, co to jest?
Bratz.
Brat, no ja wiem. Macie yy, kosmetyczki. No ale fajna usta gąbka za trzynaście złotych.
A to jest...
Nie, tak mało w sumie.
To jest ręczniczek do twarzy.
Ręczniczek. O, trzy ręczniczki do twarzy za siedemnaście złotych. Ostatnio się zastanawiałam nad takim czepkiem i chyba może się dzisiaj zdecyduję, bo ostatnio się śmiałam z tego, a był, by mi się przydał. Także zaraz zobaczę, jakie są. Widzę za jedenaście, za trzynaście, za trzynaście, sporo ich jest, także może coś sobie wybiorę. Ale ten jest ładny. O ja, chyba ten Rafał biorę, jednak wezmę. Bo żałowałam ostatnio, że nie wzięłam, bo czasami nie myję głowy i potem muszę kombinować pod prysznicem. Zaraz zobaczę, bo tam był ostatnio na przecenie, ale chyba już na przecenie nie będą.
U.
Kosmetyki to nie wiem, trochę bym się obawiała, nigdy nie testowałam, możecie dać znać, czy jest tutaj coś fajnego, ale zobaczymy, idziemy zobaczyć, czy są na przecenie. Um, tutaj są z myszki Miki za trzynaście, a te są za ile? Też za trzynaście. To nie ma niestety na promce. Ostatnio były. Kurtek nie będę wam polecać, bo sprawdzaliśmy i te składy są średnie. Pomimo że to jest dobra cena, wiadomo, to jednak kurtkę lepiej kupić jedną porządną na lata. Te rzeczy są często poliestrowe, więc szybko się zmechacą, więc wydaje mi się, że bez sensu lepiej polować na wyprzedażach, na przykład na wełniany płaszcz. Będzie na przykład o stówkę drożej, ale posłuży dłużej, więc ten dział omijamy w ogóle i chyba pójdziemy. O, te spodnie fajne cargo. Mogą fajnie leżeć. Stówkę kosztują i w dotyku są bardzo fajne. Jedziemy dalej. Nic jeszcze nie udało mi się złapać, ale może Rafałowi się uda, a ja przyjechałam z myślą o piżamie i jedziemy na drugie piętro. Zobaczymy, co tam na nas czeka. No słodziutkie są te rzeczy. Na przykład taki set kosztuje czterdzieści siedem złotych. Rafał ma dla mnie propozycję. Pewnie to, tak?
No, no Bangkok. Bangkok. Opis.
Ale to nie jest Kac Vegas.
Ale to jest Bangkok.
<laughs> Nie. <laughs> Dobra, to szukamy. Te spodenki mają super wzór, ale no są długie i nawet nie ma zestawu do nich. I te bluzki są ekstra, ale za to już na przykład te spodnie, takie a la leginsy nie do końca mi leżą, więc jestem wybrednym klientem. Macie też oczywiście dużo walentynkowych rzeczy, piżamki, jakieś opaski, taka sexy bielizna. Zobaczmy, Rafał coś tutaj szuka. Hello.
czterdzieści siedem złotych.
czterdzieści siedem, no.
A sto procent wiskozy.
No to też fajny skład.
Więc nie jest źle.
I tutaj pewnie też, też będzie tak samo. Nie do końca mi się te wzory podobają, ale...
No ale... O, ale ta jest ładna.
No ta ładna.
trzy X L nawet.
O. Właśnie to, to jest super w tym sklepie, że to jest bardzo szeroka rozmiarówka.
Może się zmieszczę w końcu. Właśnie nie. Właśnie to nie jest tak, bo ja na przykład patrzyłem swetry i możesz zobaczyć, że maksymalnie jest X L albo nawet X L nie ma.
Nie? Okej. Ale niektóre rzeczy widziałam na damskim są naprawdę spore rozmiary, więc fajnie, że jest taka, taki wybór. Ogólnie Primark w miarę stara się nadążyć za trendami, ale różnie to wychodzi. O, i na przecenie jest teraz za dziewięćdziesiąt złotych taka bombera w dwóch kolorach, ale no jakoś jest taka pół na pół. Prześliczne są te gorsety, ten kosztuje czterdzieści trzy. Ten jest jeszcze bardzo ładny. Dobra, wyszliśmy. Potem wam pokażę, co udało mi się kupić, bo kupiłam jedną rzecz. Rafał nic. Nic nie było fajnego na męskim. Oglądał jedną koszulę, ale była jednak za gruba. Była dosyć okej, no ale nie na taką porę aż typu trzydzieści pięć stopni. Także jeszcze idziemy po prostu poszukać coś dla niego i jak już będziemy w aucie, to wam zrobię podsumowanie. Ale w ogóle podoba mi się takie nagrywanie jak na starym YouTubie. Ja to lubię. O Jezus, lubię tak sobie przybliżyć twarz, żebyście zobaczyli, jakie mam usta popękane.
Lubisz tak? Fajnie, fajnie.
Ale ja też się odzwyczaiłam, mi było głupio nagrywać i chodziłam taka szczajona.
Fajnie zaczęłaś. Ja też odzwyczaiłam, ale nie nagrałaś, jak ja powiedziałem, że ja się odzwyczaiłam.
A, no Rafał powiedział, że się odzwyczaił.
Asia to chodziła i tak...
Wstydziłam się, ale ja lubię takiego starego YouTube'a nieidealnego, takie wiecie, pokazywanie. Ja to zawsze tak sobie lubię do y, makijażu obejrzeć. Szkoda, że coraz mniej tego jest na YouTubie i w ogóle, że ludzie odchodzą od YouTube'a, ale spokojnie, ja na razie nie planuję odchodzić, także lecimy szukać dla Rafała rzeczy i za chwilę wrócimy do Was. Przyjechaliśmy pod bazę, idziemy pakować wasze zamówienia i dosłownie łapię ostatnie promienie słońca, bo już jest ciemno. Dobrze, że ten aparat rozjaśnia wszystko. I podsumowując, można znaleźć fajne rzeczy. Mam nadzieję, że taki film Wam się spodobał z przeglądem i dajcie znać, czy w ogóle wpadło Wam coś w oko. Ja tak jak mówię, no nie potrzebujemy za wielu rzeczy. Odkąd Rafał się do mnie przeprowadził, to mamy wszystko e, tak naprawdę wypchane na full, więc kupiłam jedną rzecz, która właśnie przyda mi się do Tajlandii. Szukałam piżamy, ale tak jak Wam pokazywałam, dużo było takich wzorów poważniejszych, bym powiedziała. E, szkoda, że nie było do tych spodenek e, góry. Same były spodenki, one są bardzo prześwitujące, więc y, one będą idealne właśnie albo do spania, albo pomyślałam sobie, że właśnie w Tajlandii takie do, na szybko na strój kąpielowy, na plażę. One kosztowały, słuchajcie, chyba siedemnaście złotych. Czy tu jest gdzieś cena? Jest. siedemnaście złotych, bardzo, bardzo mało. Ja wziąłam w rozmiarze S, bo ta S K w Primarku to jest trzydzieści osiem czterdzieści, bo ja kiedyś wzięłam M-kę, nie wiedziałam, że tam jest tak z tymi rozmiarami dziwnie i ta M-ka była ogromna. Także one i tak są wielkie. No i są bardzo prześwitujące, takie ala y, majtki wyglądają, takie bokserki męskie, ale bardzo lubię rzeczy w tym y, typie, w tym stylu. Y, I na przykład do takich spodenek można wziąć biały top, białe klapki i myślę, że to będzie super stylizacja. I tak naprawdę to by było wszystko. Mogę Wam tak bonusowo pokazać, że kupiliśmy sobie z Rafałem jeszcze takie same spodnie, ale to już w H and M-ie.
Film o Primarku, a ja wam z H M pokazuję rzeczy, ale są bardzo fajne, one są z działu męskiego, piżamowe, siedemdziesiąt złotych kosztowały. Już kiedyś je mierzyliśmy i nie byliśmy przekonani, ale szukaliśmy i nigdzie indziej takich spodni nie było, więc właśnie do Tajlandii potrzebujemy takie, żeby wejść do świątyni. Na przykład ja założę lnianą koszulę na długi rękaw do tego i będzie to super wyglądało. Są bardzo przewiewne, fajne, także Rafał ma rozmiar X L, a ja mam rozmiar S. I ta X L-ka dla Rafała jest taka luźniejsza, spokojnie by mógł wziąć L-kę, więc, więc te rozmiary są takie dziwne dosyć, więc warto mierzyć. Także to by było, słuchajcie, wszystko w tym odcinku. My idziemy do naszej firmy i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!